Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten środowy poranek. Posłuchajmy dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Marka. W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschłą rękę, a śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. On zaś rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: stań tu na środku. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Uczynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy w koło po wszystkich z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serca, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Wyciągnął i ręka jego stała się zdrowa, a faryzeusze wyszli ze zwolennikami Heroda, zaraz odbyli naradę przeciwko niemu. W jaki sposób go zgładzić? Co czytamy w dzisiejszej Ewangelii? Pan Jezus przeżywa gniew i smutek. Spojrzał wokoło z gniewem, zasmucony z powodu niedowiarstwa ludzi, zatwardziałości ich serc. Może w tobie pojawić się takie pytanie: no ale jak to? Dlaczego w sercu Boga, w sercu Jezusa pojawiają się tak negatywne uczucia jak gniew i smutek? Być może dlatego, że mam w sercu, mamy w sercu takie przekonanie, że smutek jest uczuciem, które, którego należy za wszelką cenę unikać. Bo wszelkie uczucia, emocje są darem Boga. Często wolelibyśmy nie przeżywać tych stanów, które uznajemy za złe, za negatywne. Jednak nie sposób być uczniem Pana Jezusa bez uczuć i emocji. To jest niemożliwe, to jest nierealne. Oczywiście jasne, że w naszych emocjach pojawia się nieporządek, yy, pewien chaos, jakieś nieuporządkowanie. Uczmy się kochać yy, i akceptować całe nasze wewnętrzne bogactwo emocji i uczuć. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.